Na sam początek ta gra zawiera elementy brutalności, więc jeżeli nie lubisz krwi, nie lubisz jej w ogóle, nie? Na przykład, nie wiem, oglądałeś Pitbulla i tam bili tego ziomka, byliście jak strachu, to nie wchodźcie na ten film, dobra? Ale jeżeli chcecie zobaczyć odcinek, to zostawcie łapkę w górę, no i zapraszam was do oglądania. To był najgorszy początek, jaki zrobiłem w mojej całej <clears throat> karierze na YouTube. Witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnej grze. Jak widzicie, w tym momencie mam założony aparat, więc jestem wkurzony, bo nie mogę jeść już każdego jedzenia, jakiego się tykam, to, to od razu mnie bolą zęby i, i żal, nic nie mogę jeść. I chociaż nie będę gruby, czy coś. Zaczynamy od początku. To jest jedna z typów takich gier, gdzie musimy coś zrobić z daną osobą. W ogóle wyłączę tą muzykę, bo to jest patologia jakaś. W początku bierzmy sobie Fire Poker, tylko nie wiem, czy ktoś to nagrywa, jak ktoś nagrywał, to trudno, ja jestem lepszy, dlatego oglądajcie takie rzeczy u mnie. No, taki zabawny jestem jak zawsze. Nie możemy tego wziąć? Nie, możemy wziąć to i możemy wziąć to? Nie wiem, nie rozumiem. O, o co, o co? Aha, mogę, mogę do tego dodać coś, więc nie wiem, dodajmy do tego psa? Nie, nie mogę dodać do tego psa, dodajmy pilot, whisky, nie wiem, co to jeszcze jest. Tutaj dodam, o, możemy tak zrobić. Co, co, co zrobisz? Nie wiem, jak, jak go zabijesz? Czarna wdowa, dlaczego ty masz czarną wdowę? Weźmy sobie teraz ten fireplace, ten kominek, zobaczymy, co on z tym zrobi. Aha. Bardzo pozytywnie, co ty... A. Ogółem nie będę rozmawiał o tym, że to jest trochę nienormalne, że ktoś ma koło kominka tyle broni, no ale uznajmy, że taki szeryf mieszka w Australii, były, są tam żółte pasy, no i tak to wszystko tutaj wygląda. Husky tutaj, whisky, on się nazywa, weźmy psa i dodajmy go do łyskacza. Nie możemy, no czemu jest whisky, jest, klikam na wszystko i cały czas ten pies nic nie robi, to mi się, to mi się naprawdę tutaj nie podoba. No nie wiem, nie wiem co mogę, to co to jest? Też nie, ale tu coś jest ukrytego, tu coś jest jeszcze. Drzwi. Pies przez drzwi? Dobrą ma babcię w domu, to trzeba przyznać, ale... O nie, dlaczego wia... No... Już wiem, jakby to wyglądało. Siedzicie sobie przy stole rodzinnym, mówicie do babci, że no babciu, już nie chcę tego jedzenia, no zostaw, już zostaw. A ba babcia, wiecie, odpowiada, no wnusiu, jedz to na zdrowie ci wyjdzie. A ty mówisz, nie, naprawdę, naprawdę, ja już nie chcę, babciu. Wiecie, cała rodzina nagle cicho i babcia tylko tak.
Ja ci dam kur...
Dobra, pies whisky wykorzystany, teraz wykorzystajmy sto procent proof whisky. Zobaczymy, co on z tym zrobi, nie wiem, wypije, uderzy. No mi się wydaje, że najpierw no, uderzy go po prostu. No to nie było jakieś, nie było jakieś niespodziewane. Dlaczego w ogóle ta butelka whisky nie pękła? Dlaczego? Aha, bo to była sto procent alkoholu było w tej whisky, tak? To nie było w ogóle zabawne, są w tej grze sami rasiści. Co? Mogę to kliknąć na przykład? Nie! Nie chciałem! Co teraz zrobimy z pilotem? Aha, pilot się z czymś łączy, nie wiem, z konsolą do gier? Nie, może po prostu z telewizorem, nie mogę kliknąć, nie wiem, tu, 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 nie wiem, po prostu klikam na wszystko. Pilot z, kurde, pałką do baseballa, co to jest? Aha.
Witajcie w programie informacyjnym Polskiej Tuby, w którym będziemy
Okej. Okej. Dobra, twerk zawsze spoko. A! Taktyczna Miley Cyrus weszła tutaj. <laughs> Okej. No, no dobra, no. Chociaż jakby to była pewnie Miley Cyrus, to by się nie odwrócił, ale trzeba przyznać, że wypróbuję, ale to dobry sposób, tu się, tu się zdziwiłem. To nie jest to, co mi się wydawało. No dobra, weźmy teraz sobie to, lustro. Co będziemy robić z lustrem? To w ogóle nie jest kreatywne, to wszystko jest takie prawie normalne. Teraz lampa, co robi lampa? No jest, jak się ucieszył na początku, nie wiem, bierze tą lampę i co, uderzysz w niego nią? A, roz, a rozbił lampę i teraz... Okej. No... Trafiliśmy na dobrego psychopatę, to trzeba przyznać, ale to nie było jakieś, kurde... Nie wiem, myślałem, że nie wiem, przepali tą lampę na miecz gladiatorów czy coś. Nieważne, ale teraz y, cygaretka. Cygaro, cygaretka, weźmy sobie to, zapalmy sobie taka szluga. No oczywiście tutaj palimy papieroska sobie, co, co, co zrobisz? Nie wiedziałem, jak to skomentować, to trzeba przyznać, bo to było trochę dziwne. Już wiem, o co chodzi. To nie była cygaretka, to nie był papieros. To był e-papieros. Już wszystko jasne. Już wiem, co ta gra miała nam przekazać. Że bohater jest... Jest gay vaperem. Bohater jest vaperem. Straszne, straszne rzeczy, straszne. Przejdźmy dalej. Curtain, czyli kurtyna. Aha, to łączymy z czymś, więc łączmy kurtynę z tym, nie wiem, z psem, nie wiem, z tym, z tym, z tym. No cały czas nie wiem, co z czym się łączy. Nie mogę sobie wyobrazić, co może się łączyć z czymś, jeżeli typ wziął papierosa i go zadymił, a potem go przebił szpadą. No to szpadelką, no to super zabawa, no to jak, jak mam się dowiedzieć? Nie wiem, odstawmy sobie to na później, bo nie mogę w ogóle się domyśleć, z czym może się kurtyna połączyć, więc teraz sobie weźmy najnormalniej w świecie jakieś, nie wiem, książki.
No jest oczytanym człowiekiem, no. <laughs> Okej. I definitywnie jest mocny. O, patrzcie, złapał. O, złapał nóż! O, coś... A, ja pies... Co? Corkscrew. Co to zrobi? Butelkę od wina, no... Pewnie, okej. Wbił go w oko, pewnie jak w Dead Space. To jak to... Kto... O nie, przypomina mi się teraz scena w Dead Space'ie. Kto grał, kto grał kiedyś w jedynkę Dead Space'a, a byłem mały wtedy, jak grałem w jedynkę Dead Space'a. <laughs> O Jezus. To była taka scena, gdzie się wbiła igła w oko i potem jak się coś źle zrobiło, to... To, to ta maszyna nie, nie wbijała po prostu igły w oko, tylko przebijała. Weźmy sobie tego niedźwiedzia polarnego zabitego teraz i nie wiem, połączmy z czym możemy połączyć, nie wiem, z tym, z tym, z tym. Cały czas nie wiem, co można, co można z czymś połączyć. To jest strasznie ciężkie, ciężkie do wymyślenia, no nie wiem, nie wiem co, no po prostu jeżeli mi się nie uda wziąć tego trzeciego, to będą konsekwencje tego. Okej, to zobaczmy najpierw konsekwencje, bo nie wiem, co mogę to połączyć z tym, nie wiem, weźmy to na przykład. Aha, po prostu mnie zabił. Aha, przegrałem. Ale co mogę... Okej, czyli pierwszy raz mi się nie udało. Co mogę połączyć to z lampionem, żeby nam to wyszło? Cały czas nie wiem, nie mam pojęcia. Nasz żyrandol, nie wiem, kula do kręgli. O, chyba się udało. Aha, dlaczego on od razu brał pieniądze? Chyba, nie wiem, uznał, że się poddaliśmy. <laughs> Okej, ale ma zamontowane systemy w domu. No i mamy nowego przyjaciela. To jest kot, mogę kota, kota z psem? Mogę kota z psem połączyć. Okej, zobaczmy teraz. Ja nie, nie wiedziałem, co to jest, bo to się... Jezu, jaki kot! Puszek, spokojnie, Puszek, ej, easy. Weź to. Naprawdę, zwierzęta to sobie dobrałeś. To trzeba ci przyznać, że są naprawdę pod twój... Yy, twój charakter. Otwierasz powietrze z cygaretką. Okej, zobaczymy, co teraz będzie. Dobra, zapalę sobie tutaj, dzięki. A już ogień, zaraz znajdę ogień. Aha, bo to będzie miało gaz i mu... A, to tak jak się z tym... Właśnie z tym płomieniem i z dezodorantem zawsze się tak bawiłem. Znaczy raz prawie mi to wybuchło, ale to jest, to jest po prostu na inną historię. Powiem, że czasami mój tata ogląda to, co nagrywam, więc tato, pozdrawiam cię, wcale nie rozwaliłem sobie całej ręki. Weźmy po kolei. O, mogę... Okej. Mogę firanki z pałką baseballową? Okej, no dostał w twarz. No i co, da co dalej? Co dalej zrobić? pięć minut później. Aha. Pitbull nowe porządki. Ja tak sprawdzić, czy jeszcze żyje, go przebić na koniec. No to dobra, no zawsze to, to, kto, kto co lubi, tak? Kto co lubi. Tu mi nie wchodzi. No kurde, jest to ciężkie. Nie, katanę. Mogę konsolę z kataną? O kurde, Mortal Kombat, co tu się będzie działo? Okej. A D, A D, A D. No i widzieliście, to tak się to robi. Znaczy ja nie, ja nie klikałem teraz, nie?
Jak się nazywał ten bohater z Mortal Kombat? Teraz dobre fatality. Jak się nazywał Mortal Kombat? Typ z Mortal Kombat, który miał miecz. Zapomniałem, ale mniejsza. Zostały nam dwie tylko możliwości, więc zobaczmy, co mogę teraz zrobić. O, udało mi się w końcu. Jest. Ale dlaczego świeczki z klimonem? O co tutaj chodziło? pięć minut później, okej. A! Nunchaku! Naprawdę! Ja się z tym tyle... Ja nie mogę. Klikałem przez bite osiem minut, żeby się dowiedzieć, że ze świeczek można zrobić nunchaku. Dzięki też. Kiedyś trenowałem karate. Super. Jeszcze już siedzę szukając tego wszystkiego, że kamera mi padła i, i po prostu nie wiem, nie wiem, co mogę przeoczyć. Nie wiem, tu, tu, tu. Nie mam pojęcia, ale chyba teraz skończy... Nie no, to już było, to już było. Chyba teraz zaraz skończymy. Nie wiem, tu się... O! Tego nie widziałem. Aha, podusz... Naprawdę poduszka, nie widziałem poduszki. Ja nie mogę, no nie widziałem poduszki i, i co, go, go, go uduszę i to... I tego szukałem przez dziesięć minut. Udało mi się coś odblokować i co to jest to? Co to jest to? Aha, możemy teraz... Możemy teraz go w kuchni... O panie, myślę, że to już jest koniec. Jeżeli chcecie dalszą część, to zostawcie po sobie aktywność, czyli między innymi na przykład, nie wiem, łapkę w górę, komentarz, na najlepiej to wszystko razem, a jeżeli nie subujecie, to zostawcie subskrypcję tego kanału. No i cóż, jeżeli będziecie chcieli, to sobie przejdziemy to następnym razem. Więc cóż, trzymajcie się, cześć, to było na tyle. No i co, do następnego odcinka. Na razie. Co to jest? Nie, nie, nie będę, nie, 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 nie będę nic klikał, dobra? Dobra.